W Toruniu 19 marca 2020 roku, dosłownie w kilka dni po ogłoszeniu pandemii, dochodzi do bardzo tragicznego zdarzenia. Ginie młoda kobieta, Magdalena. Wzniecony w jej mieszkaniu pożar wywołuje alarm wśród zaniepokojonych sąsiadów. Witam Was bardzo serdecznie. Jest majówka, mamy kilka dni oddechu, chociaż przynajmniej u mnie pogoda nie sprzyja nawet spacerom. O sprawie, którą dziś przedstawię, usłyszałam na początku pandemii i jakoś dość często wracałam do niej w myślach. Pamiętam, że zdziwiło mnie, iż w momencie takiego mocnego zamknięcia niektóre usługi były oblegane, nawet bardziej niż wcześniej, pomimo że w pierwszej fazie rzeczywiście wiele osób obawiało się nowej choroby i chętnie zamykało w domach. Ale to nie przeszkadzało, by nadal dochodziło do różnych międzyludzkich relacji, mniej lub bardziej moralnych. Ale niestety jedna z nich w Toruniu miała bardzo dramatyczny przebieg i tragiczne zakończenie. Charakterystyki miasta Torunia nie muszę dziś przybliżać, bo o Koperniku i piernikach toruńskich słyszeli chyba wszyscy z nas. Ale chciałabym poruszyć temat, że niektórym ze słuchaczy nie podoba się to, że umieszczam opisy miejscowości w podcastach. Może wyjaśnię, że mi osobiście usytuowanie w miejscu poprzez krótki opis pomaga w wyobrażaniu sobie miejsca zdarzenia. Oczami wyobraźni widzę wówczas więcej i wielu z Was też ma podobne odczucia, co mogłam przeczytać w Waszych komentarzach. Ale oczywiście każdy ma prawo do własnego zdania. Jeśli chcecie, dopiszcie w komentarzach, co myślicie na temat opisów miejscowości włączanych w treści podcastów. Będę wdzięczna za Wasze spostrzeżenia. I oczywiście dziękuję Wam bardzo serdecznie za wszystkie subskrypcje, komentarze i polubienia, którymi do tej pory zaszczyciliście mój kanał. Przejdźmy teraz do sedna dzisiejszej sprawy kryminalnej. Przeniesiemy się na ulicę Kraszewskiego w Toruniu do 11-piętrowego wieżowca. Ta ulica znajduje się na granicy dzielnic Bydgoskie Przedmieście i Osiedle Młodych. Jest to miejsce, gdzie można spotkać od strony Bydgoskiego przepiękne stare kamienice, a z drugiej strony wieżowce, bloki i inne nowoczesne budynki. W jednym z wieżowców na osiedlu Młodych mieszkała Magdalena. Była to, jak uważali sąsiedzi, bardzo piękna, młoda kobieta. Mieszkała sama. Miała córeczkę, ale ta podobno odwiedzała matkę niezwykle rzadko. Dziecko wychowywało się pod pieczą babci, mamy Magdaleny.
Obie mieszkały w Lubiczu, małej miejscowości z okolic Torunia, skąd pochodziła również Magdalena. Magdalena, chociaż mieszkała sama, nie mogła narzekać na samotność. Powiedziałabym, że wręcz mogła cierpieć na nadmiar towarzystwa i to towarzystwa samych mężczyzn. Nie jednego, ale kilku, kilkunastu na dobę. W Toruniu Magdalena obracała się pod pseudonimem Zmysłowa Ines. Jak się pewnie domyślacie, pracowała w seks usługach. Nie wiem dokładnie, jakie były główne powody podjęcia takiego rodzaju pracy, ale na pewno duży wpływ miały spore zarobki i możliwość szybkiego usamodzielnienia się. Zmysłowa Ines pracowała swoim ciałem, ogłaszała się na seks portalach jako Zmysłowa Ines. Tam podawała, że ma 23 lata, ale tak naprawdę miała 29 lat. I co właśnie bardzo mnie zdziwiło, że od momentu, gdy nastała pandemia, klientów miała o wiele, wiele więcej niż normalnie. Niestety dobra passa, w cudzysłowie oczywiście, nie trwała dla kobiety zbyt długo, bo do 19 marca 2020 roku. A jak dobrze pamiętam, takie pierwsze zamknięcie nastąpiło 11 marca 2020 roku. 19 marca w progach mieszkania Magdaleny pojawił się młody, 28-letni klient z Gdańska, Radosław. Pracował wówczas w jakiejś podtoruńskiej miejscowości. Podobno kobieta schodziła po każdego klienta do drzwi wejściowych wieżowca i wprowadzała do swojego mieszkania. Poszła więc na pewno również po Radosława. Niestety ta spędzona razem noc okazała się dla Magdaleny ostatnią. Niedługo po wizycie jej ostatniego klienta na ulicę Kraszewskiego została wezwana straż pożarna. Ktoś był na tyle czujny, że zadzwonił po służby. Na miejscu okazało się, że sprawa jest bardziej skomplikowana. W mieszkaniu leżała dziewczyna. Na twarzy miała ślady mogące świadczyć o brutalnym pobiciu. Podjęto nawet próbę reanimacji po wyniesieniu kobiety z lokalu, ale prawdopodobnie już wcześniej nie żyła. Zgromadzeni wokół sąsiedzi sugerowali, że kobieta pracowała w agencji towarzyskiej, która od kilku miesięcy funkcjonowała w jej mieszkaniu. To jednak w tym czasie nie były jeszcze potwierdzone informacje. Sprawa wstrząsnęła lokalną społecznością, a ja pamiętam, że na którymś z telewizyjnych dzienników informacyjnych usłyszałam o tej zbrodni. Jakoś wyjątkowo przebiła się do mnie przez różne inne, napierające ze wszystkich stron donosy i zapadła głęboko w moje myśli.
Śmierć Magdaleny była bardzo tajemnicza. Kto się zabił? Może chciał zatrzeć ślady poprzez celowe podpalenie? Na te pytania odpowiedź musiała znaleźć policja. Wioletta Dąbrowska, oficer prasowy toruńskiej policji, potwierdzała, że śledztwo w tej sprawie trwa i na razie mundurowi nie wypowiadają się na temat przyczyn i okoliczności tragedii. I rzeczywiście ekspertyzy potwierdziły, że w mieszkaniu celowo zapruszono ogień. Strażakom i policji od początku źle coś pachniało w tej sprawie, tym bardziej, że znaleziono plamę krwi w mieszkaniu, a pożar wydawał im się jakiś taki nienaturalny. Nie wiem, w jaki sposób, może był monitoring albo znaleźli się świadkowie, bo dość szybko odnaleziono sprawcę pobicia, morderstwa oraz podpalenia. Okazał się nim wspomniany wcześniej Radosław W., który miał spędzić noc ze zmysłową Ines. Mężczyzna został zatrzymany przez policję w Gdańsku, z którego pochodził. Zostały mu postawione dwa zarzuty. Pierwszy zarzut z artykułu 148 Kodeksu Karnego, paragrafu 1, to jest zabójstwa oraz zarzut z artykułu 163, czyli sprowadzenie zdarzenia, które zagraża życiu lub zdrowiu wielu osób lub mieniu w wielkich rozmiarach, przekazał prokurator Andrzej Kukawski, rzecznik prasowy Okręgowej w Toruniu. Podejrzany nie przyznawał się do winy, ale zarówno w prokuraturze, jak i na miejscu zdarzenia złożył obszerne wyjaśnienia, dodał prokurator. Wystąpiliśmy również z wnioskiem do sądu o tymczasowy areszt wobec Radosława W., co mogło stać się w mieszkaniu zmysłowej Ines. Radosław W. uważał, że za dużo zapłacił, a za mało dostał od kobiety. Nie był zadowolony z jakości jej usług wobec ceny. To miało doprowadzić do awantury. Dlatego pobił Magdalenę na śmierć. Potem zapruszył ogień w jej mieszkaniu w Toruniu. Generalnie w toku dalszych zeznań mężczyzna przyznał się do wszystkich zarzucanych mu czynów, chociaż prokuratura uważa, że wyjaśnienia wymaga dokładny przebieg wydarzeń i motyw, jakim kierował się sprawca. Mężczyzna przekonuje, że nie chciał nikogo zabić, dodaje prokurator Andrzej Kukawski. Na razie wygląda na to, że pomiędzy Magdaleną Z a klientem doszło do konfliktu na gruncie usług. Najprościej rzecz ujmując, mężczyzna dostał w jej ramach nie to, na co liczył i za co miał zapłacić.
Radosław W. ma 28 lat. Dotąd nie był jeszcze karany. Według jego zeznań tamtego marcowego dnia pojawił się w mieszkaniu przy ulicy Kraszewskiego, by skorzystać z wiadomych usług. Doszło do sprzeczki z kobietą i rękoczynów. Wszystko wskazuje na to, że kobieta została uduszona, więc zadziwia mnie to, iż podejrzany twierdzi, że to on musiał się bronić. Pożar miał zacząć się od umyślnego podpalenia przez niego fotela. Potem ogień zajmował kolejne sprzęty i powierzchnie. Taki scenariusz prawdopodobnym czyni m.in. gotowa już ekspertyza biegłego z dziedziny pożarnictwa. Kolejna opinia sądowo-psychiatryczna wskazuje, że Radosław W. był poczytalny, tyle że mógł być pod wpływem narkotyków. Przy sobie miał amfetaminę i MDMA w niewielkich ilościach, takich jakie posiada się zazwyczaj na własny użytek. W sprawie dokonano i zlecono dość sporo opinii. Jest opinia z dziedziny medycyny sądowej, czyli o charakterze obrażeń i przyczynie zgonu, z Instytutu Genetyki Sądowej dotycząca śladów na niedopałkach papierosów znalezionych w mieszkaniu. Wynika z niej, że wszystkie należały do Radosława W. Są wyniki badań śladów w samochodzie mężczyzny oraz wyniki badań jego włosów na obecność narkotyków. Zlecona została również opinia biegłemu z dziedziny fonoskopii, któremu przekazano nagrania oraz ekspertyza dotycząca danych na kartach SIM z telefonów komórkowych. Bardzo wstrząsająca sprawa. Wiadomo nie od dziś, że taki zawód, jaki wykonywała Magda, wiąże się z wieloma niebezpieczeństwami. Sam fakt bardzo przedmiotowego podejścia do kobiety sprowadza zagrożenia, że ktoś może potraktować drugiego człowieka jak swoją własność, jak rzecz, którą można wyrzucić, pobić, zabić. Przerażające. Abstrahując od strony moralnej, nikt nie ma prawa robić krzywdy drugiemu człowiekowi. Mieszkańcy domu przy ulicy Kraszewskiego w Toruniu tej marcowej nocy długo nie zapomną. Ta kobieta była taka śliczna. Teraz w czasach pandemii miała od 10 do 12 klientów dziennie. Ona zawsze po nich wychodziła, oni czekali na nią przed klatką, mówi sąsiadka. Chcieliśmy zrobić wszystko, aby stąd się wyprowadziła, bo strasznie głośno było. Ciszę nocną zakłócała. Ona tutaj kilka miesięcy mieszkała, dodaje inna. W bloku mieszkali prawie sami starsi ludzie. Na pewno nie było im łatwo oglądać i słuchać ekscesów, które wiążą się z pracą agencji towarzyskiej. Ale bez względu na to, co robiła Magdalena, nikt nie miał prawa pozbawiać jej życia. Mówią zgodnie starsi sąsiedzi kobiety. W tle tej zbrodni osoby Radosława W., który jest prawdopodobnym mordercą, Pojawia się jeszcze jedna tajemnicza postać. Jest to Josif D., obywatel Rumunii, który w tej sprawie spotkał się z zarzutami sutenerstwa i zacierania śladów przestępstwa. Ciekawe, co chce ukryć. Kilka wątków wymagających wyjaśnienia bada cały czas prokuratura rejonowa Toruń Centrum Zachód. Podczas 5 miesięcy śledztwa zrobiła bardzo wiele, by poskładać fragmenty tej układanki. Prokuratura dysponuje opinią po badaniu świadków Josifa D. na wariografię, wylicza prokurator Andrzej Kukawski. I tutaj dochodzimy do wątku, który w całej tej tragicznej historii może się nieoczekiwanie gmatwać najbardziej. Mieszkanie przy ulicy Kraszewskiego wynajmowane było przez 35-letniego Josifa D., obywatela Rumunii, od dawna mieszkającego jednak w Polsce. Jak przekazuje prokuratura, zamordowaną Magdalenę i Josifa łączył tzw. układ wyłącznie biznesowy. Zatrzymując Rumuna, śledczy postawili mu dwojakie zarzuty. Po pierwsze typowo sutenerskie, czyli czerpania korzyści z cudzego nierządu i uczynienia sobie z tego stałego źródła dochodu. Po drugie jednak zacierania śladów przestępstwa. Według nieoficjalnych informacji Rumun wysłał do swojego mieszkania znajomych, aby zniszczyli karty SIM do telefonów. Policji kryminalnej wmawiał, że nie jest żadnym alfonsem, tylko zwykłym taksówkarzem. W trakcie badania na wariografię Josif T. reagował na zadawane pytania jak osoba wprowadzająca w błąd, przekazuje prokurator Andrzej Kukawski. W języku potocznym ten wynik badania wariograficznego brzmiałby tak. Josif D. kłamał. Pytanie brzmi, co chce ukryć Rumun i czy ma związek z zabójstwem kobiety, na której pracy zarabiał. Obywatel Rumunii szybko po zatrzymaniu został tymczasowo aresztowany. Za kratami miał spędzić przynajmniej 3 miesiące. Już na początku kwietnia był jednak wolny. Decyzję o areszcie skutecznie zaskarżyła do Sądu Okręgowego w Toruniu broniąca go adwokatka. 7 kwietnia areszt już uchylono. W momencie ujmowania Josifa D. prokuratura nie miała jeszcze podejrzanego o zabójstwo. W chwili rozstrzygania przez sąd mojej skargi na tymczasowe aresztowanie Radosław W. miał już jednak postawione zarzuty i z tego co wiem przyznawał się do nich, mówi mecenas Katarzyna Burawska. Ta toruńska adwokatka, mimo młodego wieku, cieszy się już opinią skutecznej i niestroniącej od najtrudniejszych spraw. To ona broniła m.in. Bartosza D., oskarżonego o bestialskie skatowanie własnego szczeniaka Fio w Chełmży. Ona też podjęła się w zeszłym roku obrony Jakuba A., podejrzanego o brutalny mord na 10-letniej Krystynie z Morwin.
Notabene przerażająca też sprawa. Broniąc Rumuna, będzie starała się wykazać, że po pierwsze nie ma on absolutnie nic wspólnego z zabójstwem zmysłowej Ines, po drugie zaś jego działania w charakterze sutenera jest co najmniej wątpliwe. A zacieranie śladów przestępstwa? Mój klient, słysząc o pożarze i policji wynajmowanym przez niego mieszkaniu, po prostu spanikował, dlatego wysłał do tego lokalu wspomnianych mężczyzn, dlatego zniszczył telefon. Nie chciał być łączony ze sprawą, mówi adwokatka. Tamtego dnia nie miał nawet świadomości tego, że w mieszkaniu przebywała opisywana kobieta. Ciekawa jestem, co wyniknie z dalszego śledztwa w sprawie Josifa D. Jest to naprawdę interesujący i dość mocno zagmatwany wątek. Powrócę jeszcze jednak do Radosława W. Od marca przebywa on w areszcie, czeka na proces, który odbędzie się przed Sądem Okręgowym w Toruniu. Wszystko wskazuje na to, że postawione mu zarzuty przyjmą w finale śledztwa formę oskarżenia o zabójstwo, umyślne podpalenie mieszkania będące sprowadzeniem zagrożenia dla życia wielu osób oraz mienia znacznej wielkości oraz posiadanie narkotyków. Grozi mu dożywocie. Sprawa przed sądem karnym może oczywiście toczyć się jeszcze bardzo długo, ale ważne jest, że zabójca jest schwytany. Muszę przyznać, że bardzo szybko znaleziono sprawcę, oby nic tej sytuacji już nie skomplikowało. W tle toczy się dramat ludzki. Jest matka Magdaleny, jest osierocona córeczka. Można by mnożyć pytania, dlaczego tak, a nie inaczej zarobkowała Magdalena. Przecież przez to była bardziej narażona na niebezpieczeństwa. Czy nie mogła inaczej? Nie znam odpowiedzi na te pytania, ale bardzo mi żal Magdaleny i jej rodziny. Pocieszam się tym, że przynajmniej morderca nie spaceruje na wolności. Mam nadzieję, że otrzyma sprawiedliwy wyrok. Wewnątrz jednak mam jakieś dziwne przeczucie, jakieś dziwne znaki zapytania. Czy czasem nie jest tak, że to zupełnie ktoś inny zamordował kobietę i musi być szczególnie kryty? Mam jednak nadzieję, że wszystko będzie wyjaśnione do samego końca. Jak zwykle jestem bardzo ciekawa, co myślicie na temat przedstawionych wydarzeń. Podzielcie się proszę w komentarzach waszymi uczuciami, spostrzeżeniami, opiniami na ten temat. Zachęcam Was nadal do subskrybowania, polubień i komentarzy na moim kanale. Na kolejną sprawę kryminalną zapraszam w następnym tygodniu. Bądźcie uważni. Do usłyszenia.